Czy bank powinien być obecny w życiu klienta, czy powinien być wpisany w, w życie klienta? Moim zdaniem bank po, powinien umiejętnie towarzyszyć klientowi w, w, jego, w, jego życiu, w jego życiu codziennym i od, od, od tego mamy jakieś produkty i usługi, czy to, czy to rachunki osobiste, czy, czy, czy też aplikacje mobilne, oraz towarzyszyć mu w jego wielkich wydarzeniach, takim, jaki, takim jakim jest zakup mieszkania, zakup domu, czy jakaś inna decyzja, duża decyzja życiowa. I powinniśmy to tak robić, żeby, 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 żeby klient czuł, że jest pod naszą opieką, że, że ma wsparcie i że mu towarzyszymy w codziennym życiu i, i, i przy jego, przy, przy jego dużych decyzjach. I tak staramy się to robić poprzez, poprzez, poprzez dobór odpowiednich, odpowiednich usług, to poprzez, poprzez dobór odpowiednich produktów. Na pytanie, czy, czy, my jako, czy my jako bank powinniśmy się kierować zasadą digital first, czy, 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 czy human touch, ja myślę, że, że powinniśmy być obecni z rozwiązaniami cyfrowymi w życiu klienta, absolutnie. Takie są czasy. Klienci, i absolutnie burzę stereotyp, że klienci na przykład, którzy, którzy, którzy osiągnęli już pewien wiek, nie korzystają z rozwiązań cyfrowych, po prostu z nich korzystają. Natomiast w drugim kroku my powinniśmy być gotowi na ten, ten ludzki dotyk, czyli human touch, na obecność, na obecność człowieka z banku, który będzie człowiekiem przyjaznym, który będzie człowiekiem pomocnym, który będzie człowiekiem kompetentnym, który jeżeli klient ma taką potrzebę, to się z nim spotka, porozmawia, żeby odpowiedzieć na jego pytania, rozwiązać jego problemy, czy pomóc podjąć decyzję, o czym, o czym mówiliśmy sobie, o czym mówiliśmy sobie chwilę, chwilę temu. Także na pewno digital first, ale human touch musi być w drugim kroku, tam gdzie jest to potrzebne. I tak chcemy działać.